Proszę bardzo, pan radny Serdyński. Jeszcze jest radny. Proszę bardzo.
Dziękuję, panie przewodniczący. Szanowni państwo, dziękuję panu prezydentowi za powierzone mi zaufanie i wsłuchanie się w głos radnych Obywatelskiego Klubu Samorządowego. Faktycznie wspólnie pracowaliśmy nad tym budżetem, nad którym za chwilę pochyli się Rada Miasta. Zgłosiliśmy sporo poprawek, które zostały przez pana prezydenta uwzględnione. Dlatego z pełną odpowiedzialnością przyjmuję to wyzwanie realizacji wspólnych zadań, których efekty mają być z korzyścią dla wszystkich mieszkańców Łomży. Podzielam wcześniej wypowiedziane przez prezydenta słowa, że najważniejszy jest interes mieszkańców, bez względu na polityczne podziały i sympatie. Chcemy być wzorem samorządu opartego na zasadach praworządności, współpracy, dialogu i dzięki tym wartościom rozwijać Łomżę, dawać dobry przykład innym, że mimo różnych poglądów można i trzeba porozumiewać się dla wyższego dobra. Ja takie porozumienie i współpracę deklaruję i również do wspólnego wysiłku na rzecz naszego miasta zapraszam koleżanki i kolegów radnych, instytucje i organizacje, którym leży na sercu rozwój Łomży. Mam nadzieję, że uda nam się stworzyć samorząd, w którym panuje porozumienie i dialog. Chcemy wspólnie pracować na rzecz miasta, tak aby Łomża rozwijała się i stanowiła świetne, co najmniej najlepsze w województwie podlaskim miejsce do życia. Sprawy, za które będę osobiście odpowiedzialny, są bliskie mojemu sercu. Już dziś deklaruję, że rozpoczęte inwestycje zostaną ukończone, a wiele nowych, oczekiwanych przez mieszkańców, zostanie zaproponowanych wraz ze wskazaniem środków, za które będą one realizowane. W najbliższych dniach zorganizuję spotkanie z łomżyńskimi przedsiębiorcami, którzy od wielu tygodni wskazywali mi swoje uwagi co do funkcjonowania obszarów gospodarczych w Łomży. W najbliższym czasie poinformujemy również Państwa o zmianach, które zadzieją się w naszym mieście i naszym zdaniem będą korzystne i pozwolą mieszkańcom uwierzyć w zmianę. Prawdziwie dobrą zmianę. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.